Siemano kolano, dziś ciśniemy Credit Agricole, bo podobno mają dyski z nagraniami, jak Daniel dostaje szota ołówka, ale ochrona w pizdu droga, więc macie w rogu pomocnika, który się podszywa pod pracownika tego zajebistego banku.
Party to 9 biały. Szary blok, noc się zbliża, gra znowu w dupie. Ej, ej. Okno na
Dobra, teraz wbijamy kulci w tą szparę jak kurwa Daniel i robimy na scenie rozpierdol. Szybciej kręć tym, bo ci łeb ujebie, patusie. Dobra, teraz lecimy tam na prawo, bo trzeba się dostać jakoś do Adama Security i jebnąć mu kulką szklaną w łeb.
Parterze wyważony wbijamy jak team z GTA. Ekipa jak SWAT, Bąka się chowa, ale nie dziś, brat. Na samej górze plakacik, kandydat na radnego. Każdy krok jak rezydent w Rocket League, ziom drzwi trzask, echo się niesie. Pudełka
Obracaj się szybciej, chuju, bo nie będę tyle czekać. Kulcim trzeba wykręcić te drzwi jak w piwnicy u Bąkasia. Tak jest, zamykamy dorsy i strzelamy mu z pistoletu wodnego kulką szklaną. Przykładaj te na baba telefon, bo zadzwonia po straż miejska i nam wyjebią za ten boiler. O kurwa, jakiś pipuszyn chce nam wjebać 10 jajek na głowę, dobrze, że ma wizytę u kastrologa na 7:45. Speedrun za baba telefon, potem idziemy po kartę, zakładając chłopowi 10 kulek z pistoleciku na wódkę. Dawaj kurwa mi tego Gucci bega, bo wam wyjebie oko, odpisz, odpisz. Dobrze, że żeś zajebał kartę, tylko jakbyś użył mózgu, to byś wiedział, że jest druga, lol. Zamknij dupę, nic nie widziałeś, a no i tak za chwilę dostaniesz z AK-40 minus 2 headshot. Idziemy ten na baba telefon przyłożyć, a ja zapomniałem, że nie mogę przeklinać, bo mnie ta babka z prawego górnego rogu wsadzi do pierdla, a w sumie to ja ją wpakuję. Dobra, podkładamy Gucci bega i rozkręcamy kulcim te drzwi.
po warzywach, kamienie, kartony wyjebane, czas pierdala.
Dobra, zajebujemy mu headshota i zabieramy kartę dostępu do nagrań koparek.
Bąka dzwoni na wsparcie? Za późno, to my tu rządzimy przecież. Nalot na szary blok, ekipa w pełnym składzie. Rozpierdol się już dzieje, spierdalamy właśnie.
Dobra, bierzemy tą kartę zielone zielone pawilon i speedrun do tej dźwigni, która zburza budynki. Gościu, zajeb tego typa tam, bo za chwilę jakiś zjeb to zobaczy i będzie przyjał krawcowej, to w ogóle będziemy spierdalać 100 lat i minut 5. Teraz speedrun z tymi body dance.
Ja znowu w szoku. Jedyne co zostaje, to wracać w blok po zmroku.
Ukryci w korytarzu, a bąkacz dzwoni do typa. Tego naklepał jak w Minecraft, ziomcio prosto z napadu kasyna. Siedzieliśmy
Dobra, jeszcze raz sedrun, bo czekaci na tego bonkojada.
na ławce, dziwka z okna mówi z góry: co wy tam robicie, chłopcy, nie macie nic do roboty. Bekę mamy z niej. Mówimy, utkaj się, dziwko. Planujemy kolejny ruch, bo to tylko przystanek, ziom, dalej gramy w kolejnych blokach. Ej, ej,
Dobra, ten zjeb nas nie widział, to my robimy rozpierdol w hejfie jak Michael Cash. Dobra, wbijamy, rozjeżdżamy tych patałachów z miejscowości Piździchów Dolny, przykładamy ababa telefon i teraz speedrun do drugiego i speedrun do sejfu. Oddawaj mi kurwa tego Gucci strega, bo ci wyjebie jak Mikołaj Jasman. Kręcimy tym kulczim jak Eryk Moczko szmaty. Dobra, wbijamy, zajebujemy te notebooki z lekcji i spierdalamy.
ej. Nalot na szary blok, ekipa w pełnym składzie. Rozpierdol się już dzieje, spierdalamy właśnie. Kras znowu w szoku. Jedyne co zostaje, to wracać w blok po zmroku. Plakat szefa na górze się klei, Kras już nie wie, a my uciekamy przez
Dobra, zajebaliśmy wszystko, teraz robimy wypierdol z tego banku, było kurwa łatwo, bo ta pani pewnie nawet swata nie wezwała lol.
korytarz, zostawiając rozjebane pudełka i kamienie. Ej, ej, przyap zrobiony, teraz spierdamy na garaże, ziom, Boksen zapierda, ty tam się czaisz na
Robimy za chwilę skok wiary jak Adam Małysz kebabu A1 i wyjebanie się o krawężnik 2 mm.
Dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie. Adam Małysz. No dobrze, wspaniale, wspaniale. Jest! Ustał! Ależ to 102 metry.
Powtarzam!
102 metry. Wspaniały. A więc ogromna przewaga. W górę poszedł. Lądowanie 19.
Dobra kurwa, zrobiliśmy napad na Agricole, pozdrawiam panią z obsługi i pana ochroniarza.